Witajcie. Wstęp będzie bardzo krótki. Dzisiaj o testach R T P C R inaczej. Poprosiłem o parę słów niezależnego dziennikarza o dźwięcznym pseudonimie J Z. Posłuchajcie z uwagą.
Cały świat oparł wszystko na tej śmiertelności i na wykrywalności tego wirusa.
A jak wykryć wirusa?
A, no i do tego zmierzam.
Jak...
I teraz, jak się tego wirusa wykrywa?
Mhm.
No, powszechnie cały świat stosował tą znaną biologom e, no, urządzenie, metodologię, w skrócie nazwana P C R.
No właśnie.
I się okazało, że ten test jest nic nie warty. Po prostu nic nie warty. Dlaczego? Dlatego, że cały świat zaczął stosować ten P C R do zidentyfikowania tego, że dana osoba ma koronawirusa. A tu się okazuje, że twórca tego testu, yy, nie żyjący już, ale to, twórca, on, on był noblistą, on, on ten test opracował, mówi, to się do tego nie nadaje. Mało tego, ja w filmie moim o tym kłamstwie testowym pokazałem dokument, bo jeszcze raz powtarzam, tu tym wszystkim, co tam będą głupoty pisać, ja nie, to nie mój wymysł, ja tylko przekazuję informację.
Mhm.
W dokumencie, który jest instrukcją wykonywania tych testów, tych testów P C R, twórca i producent tych testów mówi bardzo wyraźnie, ta metodologia, ten test w ogóle nie nadaje się do jakiejkolwiek diagnostyki. Cały świat używa tego do diagnostyki. Mimo że twórca i producent mówi, tak nie wolno tego używać, to się do tego nie nadaje. Mało tego, popatrz. W dokumencie, bo ja się posługuję dokumentem y, prowadzenia tych badań, instrukcją obsługi.
Tak.
I tam jest wyraźnie napisane, że ten test jest niespecyficzny. Czyli twórca tego testu mówi, ja nie wiem, co ja tam badam. Czyli inaczej twórca testu mówi, nie mam zielonego pojęcia, czy w tym, co zbadacie, czy tam będzie ten koronawirus.
Dlatego, że w tym samym dokumencie twórca podaje przykłady, kiedy ten test wyjdzie pozytywnie. Czyli jak wyjdzie pozytywnie, to cały świat krzyczy, jest koronawirus. A twórca tego testu mówi, no nie, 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 to, to tak wcale nie działa. I on, twórca tego testu, w tym swoim dokumencie, który ja pokazałem, mówi tak. Ten test jest tak niespecyficzny, że on nie wykryje takiego koronawirusa. Dlaczego? Dlatego, że, i to cytuję to, jeżeli ktoś ma zakażenie chlamydią, sześćdziesiąt procent populacji ma zakażenie chlamydią, to ten test wyjdzie pozytywny. Jeżeli ktoś ma zakażenie mykoplazmą, <laughs> to wyjdzie pozytywny. Jeżeli jest zakażony tym, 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 to wyjdzie pozytywny. I co ciekawe, producent napisał, że jeżeli dana osoba ma wirus, yy, <laughs> nawet nie wirus, bo to jest następna rzecz, e, grypy, to też wyjdzie pozytywny. I twórca powiedział, nie używać tego do diagnozy, bo to, to nie diagnozuje koronawirusa w ogóle. To diagnozuje pewną sekwencję D N A, to jest prawda, po to ten test został zrobiony, że diagnozuje pewną sekwencję D N A, e, ale nie wiadomo czego. Dlatego, że po pierwsze, ta sekwencja D N A jest również charakterystycznym układzikiem D N A w, w chlamydii. Jest również charakterystyczna dla setek koronawirusów. I co, co jest jeszcze w tym wszystkim, to jest to, że dlatego wspomniałem wcześniej o, o tym przełomie wirusologii, bo teraz się okazuje, że ta sekwencja D N A wykrywana przez tą metodologię również wykrywa te egzosomy, o których mówiłem, a to są naturalne sub-, konstrukcje, że tak powiem, biologiczne w naszym organizmie. Naturalne. No więc teraz, co ten P C R test wy, wy, wykrywa? Nie wiadomo.
No właśnie, a, a czego nie wykrywa? Skoro wszystko, jeżeli coś jest, to on wykryje. To czego nie wykryje?
Tak. No, <laughs> dobre pytanie, bo wiesz, teraz okazuje się, ja rozmawiam teraz z ludźmi, którzy raz stosują ten test, dwa, naprawdę mają ogromną wiedzę, a mało tego, przecież jest wspaniała książka wynalazcy tego testu. Ja ją kupiłem, ja ją przeanalizowałem, przetrawiłem. No to jest śmiech na sali. Dlaczego? Bo w tej chwili wskaż mi jedną osobę, jedną osobę, która nie miałaby jakiegoś koronawirusa, one są wszędzie, która nie miałaby jakiegoś skażenia chlamydią, mykoplazmą czy, czy tam wirusem. Jedną osobę wskaż.
Nie ma.
Nie ma. W związku z tym i, i ten człowiek, który tym się zajmuje, tylko on <laughs> nie, nie chce się ujawnić, mówi do mnie tak. Jeżeli ktoś robi ten test P C R i wychodzi mu ujemny, prawda? Czyli test mówi, nie ma tam niczego takiego, co nawet producent powiedział.
Czyli nie ma człowieka.
To nie, on mówi, to test jest, to test jest wykonany źle.
Nie. A że źle.
Tak, źle, bo tu znowu szczególiki, ale wykonanie tego testu to nie jest coś takiego, że tu se wsadzimy, a tam se wyjmiemy. Nie, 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 to, to jest skomplikowana procedura, to trzeba mieć ogromne doświadczenie w stosowaniu tej metodologii. To nie jest takie łatwe i proste. To naprawdę mus-, musi być ktoś naprawdę wysokiej klasy fachowcem z ogromnym doświadczeniem, żeby mógł to potem interpretować, to wykonać i tak dalej, i tak dalej. I dlatego właśnie paradoksalnie, jeżeli test nie wykazuje niczego, a producent mówi, co wykaże, a ty masz jeszcze egzosomy do tego, to test jest wyko-, to test jest zły. Czyli innymi słowy, wszystkie testy powinny być pozytywne.
Tak. Tak.
Dlaczego w takim razie, pytanie jest, po co ten test? O, ten test był opracowany po to, że jeżeli naukowcy biorą pewną tkankę do badań naukowych jakichś tam, prawda? To niektóre badania wymagają tego, żeby ta tkanka była pozbawiona jakichkolwiek patogenów.
Mhm.
Bo, bo inaczej no, nie wiedzą, co robią. Więc ten test, jeśli wykaże pozytywnie, że dany fragmencik tkaneczki pobrany zawiera coś i on daje wynik plus, to ta próbka jest do śmietnika. I dopiero wtedy, kiedy jakaś tam tkanka, podkreślam, nie zawiera, czyli ma negatywny, to wtedy oni tą tkankę biorą do dalszych badań. I to było bardzo ważne. I to, to, to było wspaniałe osiągnięcie tego, tego człowieka, który to wykonał. I jest jeszcze inna rzecz, nikt na to nie zwraca uwagi. Słuchaj, na samym dole instrukcji, nie? Bo naj, najpierw czytamy nagłówki, a tam co na dole to nie czytamy. Na samym dole instrukcji Twórca testu powiedział tak, że ten test w ogóle, w ogóle nie określa ilości danego patogenu. A wirusolodzy wiedzą o tym, że podstawową informacją do określenia u człowieka, u którego mówimy, że wystąpiła choroba, jest określenie ilości patogenu. To jest podstawa. A test mówi, nie umie tego określić. I teraz, <laughs> i teraz widzisz, jakie, jakie to jest. To nie jest, powiedzmy, oszustwo w sensie, że ten, kto opracował ten test, to nie jest oszustem. To, to jest, to jest facet, który dostał Nagrodę Nobla. Natomiast Światowa Organizacja Zdrowia wzięła te testy, wzięła te przypadki śmiertelne niby i przekazała to do innych krajów i mówi, a teraz się bójcie tego.
No tak. Dzięki za uwagę. I co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach. Pamiętajcie o lajkach. Poszerzają zasięg filmu. Wszystkiego dobrego, dobrego dzionka życzę, wychodźcie na słoneczko i bawcie się dobrze. Pa!